To, że ktoś zauważa zmiany, jest dla mnie największą radością i największą motywacją do dalszej pracy, też do swojego samorozwoju, bo żeby pracować z innymi osobami na dowolnym poziomie czy na dowolnej płaszczyźnie, zawsze trzeba zacząć od siebie, od pracy ze sobą, od przyglądania się swoim własnym schematom, które w głowie nosimy, ale dzięki temu zyskujemy bezcenne doświadczenie, zrozumienie tego, o co chodzi, jak z tym pracować i jakie to daje spektakularne naprawdę efekty i jaką daje radość, satysfakcję, dumę z siebie, no i motywację też do dalszej pracy.
Powiedziałaś tutaj dużo o nagrodach, o radości z pracy, o radości z wykonywanych czynności. A powiedz mi, jakie są największe wyzwania w takiej przestrzeni właśnie tego trenera, który tak naprawdę z tobą najlepiej rezonuje?
Tak myślę, że takim największym wyzwaniem to jest gotowość drugiej strony na przyjęcie czegoś nowego. Na szczęście rzadko się spotykam z tego typu wyzwaniami, ponieważ osoby, które decydują się na współpracę ze mną, na udział w warsztatach, które prowadzę, czy w zajęciach, one wiedzą, po co przychodzą, czego się mogą spodziewać, więc tutaj nie ma tego elementu, że muszę kogoś do czegoś przekonywać albo do jakichś prawd, albo zupełnie nowego spojrzenia, ponieważ to są osoby, które wiedzą, że tej zmiany chcą. Więc to jest ten ogromny atut pracy z osobami, które chcą pracować ze swoim umysłem, że one są na tę zmianę gotowe.